Witajcie w Hearts of Iron cztery. Jest to modyfikacja Modern Day Milenium Dawn. Gramy tutaj Polską. To będzie długa seria, już teraz mogę to powiedzieć. To będzie długa seria. No i tak, zaczynamy naszą grę polską. Jak widzicie, wszystko jest tutaj. E, mamy, no właśnie, Polska. To jest rok dwutysięczny. Jest to gra Hearts of Iron cztery, jak już powiedziałem. Zaraz Wam pokażę drzewko rozwoju. No jak widzicie, jest ono przepotężne. No, wielkie. To będzie długa seria. Dobra, myślę, że już możemy zaczynać. Mamy, yy, zaraz sobie sprawdzimy. osiemnaście dywizji mamy. osiemnaście dywizji, niech tu sobie ćwiczą. O, dobra. Tu mamy kwestie ekonomiczne. Tutaj mamy, mamy bardzo niski manpower. Yy, mamy fabryki wolne jeszcze. No i będziemy prowadzić badania. Drzewko badań też jest tu bardzo roz, rozbudowane. Widzicie, mnóstwo opcji. Yy, tak to się prezentuje wszystko. Są jeszcze pojazdy, rosomaki na przykład. Myślę, że rosomaka możemy teraz. Tu weźmiemy jakieś technologiczne już. Ok. Wybierajmy. Jak widzicie, to są stare, więc tutaj Polska jest wycofana trochę w tym dwutysięcznym roku. Mm, niech będzie może tu coś takiego. Nie, to są tory, a tu co mamy? Electronics. Ok. Mm, Research speed, dobra, niech będzie to. I tu jeszcze coś, to niech będzie może. Może niech będzie w sumie, czekajcie, bo tu potem mamy. To są pociągi, Railway System. Tu są, dobra. A tu mamy Genetic Engineering. Dobra, genetyczna tutaj. Dobra, tu pójdźmy w te genetyczne rzeczy. Dobra, co my tu mamy? Mamy samoloty w rezerwach. Jak widzicie, są tu animacje, tylko one się tak trochę ścinają dziwnie. No wiecie, spróbujmy. One się tak ścinają. O, teraz nie. Są pojazdy nowe, nie ma starych. Tu widzimy, mamy lotniska nasze. Dobra, dodajmy sobie jakieś samoloty w Małopolsce. Mamy samoloty, co ciekawe, i to nawet bym powiedział, że w sporych ilościach, choć są to stare rosyjskie. Aha, nie mamy manpowera w ogóle. Dlaczego to tak się porobiło? Dobra, puśćmy czas. Gdzieś tak myślę, że będzie prędkość. Yy, tutaj mamy. Dobra, co produkujemy, to też warto wiedzieć. Yy, więc tak, my tu moim zdaniem produkujemy bardzo niepotrzebne rzeczy. Usuńmy sobie to wszystko. Co tu nowe? Niech to sobie w sumie zostanie, bo to nam tam nie szkodzi nic. Yy, taka łódź podwodna.
Ale to trzeba usunąć po prostu. Ok. Tu sobie oznaczmy. No i tak, no i broń po prostu. Mm, tak, i jeden sprzęt wsparcia. O, no widzicie, że tego jest tu dużo. Wszystkie są oczywiście nowe modele. Dobra, no może tak zróbmy. O. Dobra, co mi tu chce? Coś powiem, nie chcę, żebym wcisnął. No to sobie odznaczmy. Też coś ściągnąłem. No właśnie, tak to się prezentuje. Czy my już jesteśmy w NATO? Nie, my nie jesteśmy w NATO, jeśli dobrze widzę. A nie, jesteśmy chyba w NATO. NATO member, okej. Czy jesteśmy w NATO? Dobra. Zobaczmy, no tu można inwestować na przykład. No Stany nie są, to jakim cudem my jesteśmy w NATO? Halo. Ja tu coś, nie, no coś mi tutaj śmierdzi. Reflection, okej. Czyli co, do przodu jest? No może tak. Dobra, więc tu mamy tak, tu mamy te samoloty, ale my w ogóle nie mamy manpowera. A, bo były są ćwiczenia. Dobra, przerwijmy te ćwiczenia. Yy. No więc tak, co my tu jeszcze mamy? Myślę, że moglibyśmy gdzieś zainwestować na przykład. Spróbujmy gdzieś, tu ścinają te tekstury strasznie. Zainwestujmy gdzieś, zainwestujmy może w, o, w Pradze będziemy inwestować, w Czechach będziemy inwestować. To będzie nasze pole tutaj inwestycyjne. Zainwestujmy, nie no, nas chyba nie stać. Dobra, to spróbujmy tak. Dobra, mamy już jakieś zyski z tej inwestycji w Pradze. W Brnie też możemy zainwestować, ale może bardziej na przykład w infrastrukturę samą. O, dajmy razy dwa. A nie, bo tu invest, dobra. E, tak, czyli co my mamy? Możecie sobie... Chodźcie. Dobra, wszyscy niech idą do Warszawy. Robimy taki punkt zborny w Warszawie. U, co my tu mamy? Okej. Okay. System satelitarny, cywilny. I co, i jakie my tu mamy? Mamy dużo możliwości, dobra.
Okej, mamy, widzę, yy, Czeczenię. No, Rosja przejęła Czeczenię. Yy, tu jest Ukraina, dobra, wszystko jest. No to puśćmy ten czas może trochę szybciej, na maksa dajmy po prostu. Yy, no właśnie, dlaczego my nie mamy manpowera totalnie? To jest dobre pytanie. Hmm, a tu co mamy? Tu mamy sporo rzeczy. Okej, state, dobra. Joining the U A. Hmm. Okej. Na to. Hmm. Dobra, dużo opcji, jak widzicie. Jak ktoś chce, to może sobie zatrzymać i poczytać. No ciekawe to jest na pewno. Dobra, więc zaś puśćmy czas. No znowu Francja o to prosi, czy ja nie zaakceptowałem może po prostu. Dobra, no i na co my tak naprawdę czekamy? Yy, mamy tak, logistyka. Dobra, logistycznie jak to wygląda? Broń jest. Dobra, nie jest źle. Nie jest źle. Wybudujmy coś. Tu jest coś więcej ciekawszego. Yy, militarki, yy, wyrzutnie. Dobra. No to co byśmy mogli wybudować? Zobaczmy, co tu jest. Dobra. To ja proponuję wybudować fabryki cywilne. O, Wielkopolsce może jedną. I na przykład o, w Warmii, na Mazurach w, też jedną. W Wielkopolsce były dwie albo trzy chyba. Strasznie ścinają się te tekstury. Tu na przykład Bramy Brandenburskiej. Nie wiem od czego to. O, tu widać bardzo ładne tekstury. Wszystko zrobione. I mamy jeszcze systemy rakiet na przykład. Ale to chyba, o, dobra, czytało. To później chyba. Dobra, mamy tak. Tu produkujemy wszystko, to git. Co tu się stało? Mhm. Czasem mamy tak mało manpowera? No to dziwne aż. Tu jest nasza stocznia i tu są nasze, o widzicie, nasze fregaty. Co tu mamy? Łodzie podwodne mamy trzy i to są chyba fregaty? Ja nie wiem, co to jest. Aha, attack submarine. Czyli tak, to są trzy łodzie podwodne. To jest pięć korwet, T K K G to jest pięć korwet. I mamy jeden, jedną frega-, fregatę, dobra, to już wszystko wiemy. Weźmy sobie ich i niech sobie patrolują Bałtyk. Tak ładnie, dobra, jest git. Jest git.
Mamy samoloty w rezerwie, no ale nie mamy manpowera, żeby ich ten, żeby to zrobić. Dobra, mamy coś tu. Sobie tu wybrać. Dużo opcji, naprawdę dużo opcji. Yy. Dobra, tu mamy tutorial. No dlaczego nie mogę? Poland is working candidate. Aha, czyli to musimy chyba w celach narodowych po prostu do tego dojść. Dobra. Zobaczmy też, jakie my mamy w ogóle cele dostępne, bo to jest ciekawe. Mm, no dużo tych celi. Drzewko narodowe jest naprawdę spore. No, my będziemy mieli wybór. O, Polish Armed Forces. Dobra, tu mamy bardzo dużo możliwości. Nawet jest już F trzydzieści pięć, widzę. Tutaj jako ostatni, dosłownie. Ale są też statki. Dobra, no jest ciekawie. A tu jest co jakaś anty w ogóle. A, flanga, okej. No i tu widać, że wychodzimy ze wszystkiego na to i zaczynamy współpracować. Dobra, ciekawe, ale nie wiem, coś takiego raczej nie pójdziemy. Tu też jest coś takiego, live NATO, ale my tak nie będziemy chcieli. O, tutaj mamy dwa też drzewka, dobra. Tu mamy Unię Europejską. I to sobie zrobimy potem może, potem. Na pewno to zrobimy. Dobra, jest to mocno odcinek wprowadzający, zaznaczam, żeby było widać co i jak. Jak tu jakoś spłacać kredyty? Aha, tu się spłaca, dobra. I znowu Stany chcą. Zaakceptujemy to. Nasze wszystkie dywizje. I tu Stany, ok. Cywilny system satelit. Ten czas bardzo wolno leci.
O, tutaj mamy takie sprawy, to dobra, to potem. Yy, może tutaj. Dobra, mamy to. O, jakieś y, maszynernie możemy kupować. Spróbujmy to. O, a to bardzo ciekawe, muszę przyznać. Możemy tutaj pokupować sprzętu trochę. Ja bym proponował kupić y, dobre amerykańskie czołgi. Dobra, fajne, to mi się podoba. Dobra, to zamknijmy. A co my tu mamy tu? O, tu też tego jest dużo. Bardzo ciekawe opcje, trzeba przyznać. Dobra, to tak mamy. Dobra, i to już będziemy w kolejnym odcinku, myślę, robić.